Witam wszystkich słuchaczy i widzów Radia Zawiercie. Ze mną jest teraz pani prezydent Anna Nemś.
Dzień dobry, witam wszystkich z pięknych dni Zawiercia, które właśnie dzisiaj rozpoczęliśmy.
Znajdujemy się obecnie w hali, którą zorganizował Cech Rzemieślników. Jak by pani oceniła stopień organizacji tego wydarzenia?
Nawet nie na 10, a na 20. W skali 1 od 10, 20.
Widzimy tutaj dużą frekwencję nie tylko w hali wystawienniczej, ale także na Dniach Zawiercia.
Dni Zawiercia to jest taki czas, że wszyscy chcemy się zabawić, chcemy pokazać mieszkańcom, że można dobrze spędzić czas wspólnie. To jest takie święto miasta, zwłaszcza że w tym roku miasto skończyło 109 lat, więc już na pewno w przyszłym roku będzie jeszcze bardziej, jeszcze bardziej świątecznie.
Czyli Zawiercie dzieje się więcej.
Dzieje się i będzie się działo.
Na jaki koncert obecnie pani czeka?
Wszystkie koncerty są dla mnie atrakcyjne, cudowny był występ naszej młodzieży Vice and Sound, zespół Gars, który występuje właśnie teraz z Poręby, super. No i wiemy, na kogo wszyscy czekają. No wszyscy czekają na Tymka.
Ale jak widzimy, muzyka łączy pokolenia i dzisiaj koncerty w dniu jutrzejszym dostosowane do każdej grupy wiekowej.
Każda grupa wiekowa, różne gusta i pewnie to na tym polega. Później jeszcze dyskoteka dla osób. Także wydaje mi się, że jest to dobrze dopasowane i pogoda, tak jak widzimy, robi się cudowna. Jutro ma być wyjątkowo ciepło, także wow, wow, dobrze.
Czyli wszystko zostało zaplanowane łącznie z pogodą.
Tak, góra pomaga. <laughs>
Dziękuję bardzo za ten krótki wywiad. Ze mną była pani prezydent miasta Anna Nemś.
Dziękuję bardzo, dobrego świętowania.
Dziękuję bardzo.